Telewizora niestety się nie pozbędziecie, także no chyba że macie rolety i będziecie się siedzieć w ciemnym, ale alternatywnie na taką pogodę jak ta, no to wiadoma sprawa, że projektor ze światłem słonecznym absolutnie nie ma co współpracować i konkurować. Znalazłem takie coś na strychu i chyba na tym na razie telewizor przypakuję, a potem może mi się jakaś koncepcja, <clears throat> że tak powiem, zrobi. Będzie można sobie zawsze tym telewizorem podjechać w razie W i uruchomić jakiś podgląd przy super ostrym słońcu. Tak więc takie coś z Amazona, 30-centymetrowe, cieniutkie i miękkie kabelki HDMI z myślą właśnie o podłączeniu tego do tego projektora mojego Apple TV. Nabyłem drogą kupna i jeszcze jedna kwestia dość istotna. Chciałem panu Jackowi, panu Krzysztofowi pogratulować nabycia zamówienia modelu Y. A ja se to zaraz wymienię, bo kurnia to jest... Jestem, czy to zadziała w ogóle, nie? Może dam wam znać, czy działa, czy nie działa. No i oczywiście jak zwykle gdzieś tam te linki do tej mojej tabeli z linkami dorzucę. No, Andrzej zafasował furę nową. Tylko nie zrób teraz skuchy na wyjeździe od razu. Ja pierdzie. Haratnąć taką piękną furą. O. Odebrana fura. Chciałem sobie przy okazji, mówię, zawiozę sąsiadów, niech odbiorą. Ja bym sobie Prusaka zobaczył, ale niestety Prusaka nie było. Kurnia, jestem zawiedziony, bo jestem napalony na Prusaka. Proszę Państwa, jest już zapierniczone na pół ściany. Ja pierdzielę, 3,5 metra prawie długości, wysokości, nie wiem, 2 chyba. I teraz brakuje mi. Wszystko powinno być w 4, a najlepiej w 8K przy takim rozmiarze. Bo przy niższych rozmiarach to nie ma znaczenia. Jak nagrywam tą kamerą, to może trochę mrugać, ale oczywiście oczami to nie mruga. Powinna być informacja, adaptacyjne oświetlenie drogowe. Światła drogowe adaptują się teraz w celu zmniejszenia natężenia światła na innych kierowców i rowerzystów. Po wykryciu ruchu innych uczestników poszczególne piksele świateł drogowych ulegają ściemnianiu, w wyniku czego światła drogowe mogą częściej pozostawiać włączone i zwiększać widoczność w warunkach nocnych. Aby włączyć tą funkcję w ustawieniach pojazdu wybierz światła, adaptacyjne światła drogowe. Światła, adaptacyjne światła drogowe. Jest włączone. Nie byłbym sobą, jakbym nie wyjechał zobaczyć, czy ten update świateł coś nie zmienia.
Tylko teraz trzeba trochę <clears throat> poczekać, bo już się robi ciemno. Nieco, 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 nieco. Później. Świeci się kontrolka, że są długie, adaptacyjne. Jedzie gościu z przeciwka. Wycina, pewnie nie widzicie tego, bo ja to oczami słabo widzę, to dopiero na kamerze, ale wycina ziomeczka, bo mi nie mruga długimi. Kurnia, nawet to zrobili. Cały czas jadę na długich, tylko dzisiaj ruch jakiś taki niewielki. O, i teraz znowu leci gościu z przeciwka. Cały czas się świeci niebieska kontrolka, na to możecie zwrócić uwagę. Wyciął teraz lewą stronę, prawa cały czas jasne znaki, przejeżdża ziomek i nie wiem, czy dopala, czy nie dopala. No kurnia, muszę się tak temu przyjrzeć. Zobaczymy, zaraz mnie tu pewnie jakiś gość wyprzedzi, bo jadę powoli. I zobaczymy, czy jego wytnie. No kurnia, jakby to tak działało. Bo jak były automatyczne długie i one się tak przełączały, to ciągle ktoś tam komuś tam przeszkadzało, bo mrugał czy coś. A tu widzę, że mu to idzie nawet w miarę nieźle, czyli ta matryca faktycznie ziomka wycina, nie? Teraz wjeżdżamy w lampy. No taki robi przejazd delikatny, testowy. Teraz dopiero zauważyłem na tych białych pasach. No powiem wam szczerze, że to działa. Kurnia, omijał gościa normalnie. Teraz wyjechał z góry, ustawił sobie. Teraz zginęły nam te białe pasy po środku, bo było to widać doskonale, że wyłącza, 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 wyłącza. Ziomek przejeżdża i potem włącza. Jak widać po tych znakach tam z przodu, nie? Że były wygaszone. Ani raz mi nikt nie mrugnął. No nie jest to jakaś długa odległość, a na przykład kierowcy ciężarówek to są super mega uczuleni na takie, żeby ich długimi osłabiać. Czyli cały czas mi świeci teraz prawa strona, czyli na wypadek jakiegoś pieszego po prawej to jest to oświetlone. Dobrze. A jak ktoś jedzie z przeciwka, to wygasza te segmenty, które by miały mu świecić w oczy. No, powiem szczerze, że wiecie, że ja krytycznie do tych wszystkich tematów podchodzę i często nic nie działa. Tutaj żeśmy jechali pod górkę, to on obniżył, bo jakoś się zbliżamy, żeby nikogo nie oślepić zza góry. No, wygląda to całkiem, całkiem, całkiem nieźle. No, tutaj gościu wyjeżdża. I teraz widać, że się podświetliły drzewka. Fajnie. Fajnie to zrobili. Tutaj znowu będzie może widać na białym, chociaż się białe zaraz skończą, bo teraz jedzie dużo gości z przeciwka. No, wszędzie tutaj w okolicy są lampy, nie? Także mi jest to trudno też tak to dobrze wytestować.
Ale wydaje mi się, że zrobili to dobrze. Tyle. Na razie pozytywnie, ale to muszę zrobić jakąś trasę taką, wiecie, konkretną, żeby się mógł ustosunkować, czy to faktycznie działa. No teraz żeśmy przejechali, nie wiem, ze 30 km w jedną, zaraz przejedziemy 30 w drugą. Jak mi nikt nie mrugnie światłami, to uznam to za sukces. A widzicie, że światła no cały czas na długich, bo świeci się kontrolka niebieska. O, i tutaj wjeżdżamy do miasta, ale znowu się lampy pojawiają. No ciężki teren do takich testów. Może teraz się załapie? Ciach, i patrzcie, jak podświetla to białe. Ten pas środkowy, jak nie ma nic przeciwka, nie? No działa dobrze, działa fajnie, jestem zadowolony. Naprawdę, kurnia, z wycieraczkami nie mogą se ogarnąć tematu za dobrze, ale ze światłami to zrobili robotę. Szczerze powiem. Jak teraz wejdzie ta opłata recyklingowa, to taka butelka tak naprawdę nie jest wcale złym pomysłem. Przyszło mi to tak niespodziewanie troszkę, bo zapomniałem, że w ogóle mam kody w ekwipunku na te Contigo kubki, te butelki. I butelka wygląda tak, że ta jest litrowa, full plastic, ona ma tu taką blokadę, bo normalnie możecie sobie ją gdzieś tam podwiesić. Druga sprawa, macie ją cały czas zamkniętą, czyli możecie sobie otworzyć tylko na czas popijania. I oprócz tego macie taką blokadę tutaj przesuwną i trochę to wygląda jak w strzelbie, że teraz wam się ten guzik sam nie naciśnie i nic się wam nie wyleje, tak więc dobry pomysł. A tu jest ta sama opcja, tylko jest z amelinium, cięższa, ale jest w formie termosu i tu jest taka gumowa podstawka. No z pietyzmem to wykonane, powiem szczerze, jestem... Dobra, dziękuję bardzo za przesyłkę, na pewno się do czegoś przyda, szczególnie jak teraz trzeba będzie płacić, tak jak za naszą zachodnią granicę, za każdą butelkę, czy za każdą puszkę, czy za każde coś, złotówkę kaucji. Ciekaw jestem, czy to się u nas w ogóle przyjmie, jak wejdą te nowe przepisy. Jak wam się wydaje? Będą ludzie bardziej zwracać na to uwagę, czy przestaną po prostu kupować? Bo ja się już przyzwyczaiłem do picia wody, że tak powiem, gazowanej, produkowanej we własnym zakresie. Ciekaw jestem, czy to będzie z gazowaną działało, czy nie będzie wybijało tego korka, bo jakby jeszcze tu gazowana mogła wejść i by była gazowana przez pół dnia i zimna, to muszę zrobić test. Takie coś nabyłem drogą kupna. Żeś tam je opierniczyły, że... Oj, urwałem rączkę. Że tą trawę to powinienem... Tak, mordo, tak, tak, idzie wiosna. Że tą trawę powinienem przejechać tym sprzętem. No to ją przejadę, jak tylko się wyschnie i w ogóle będzie już ładnie. Jak on się nazywa? Areator, czy jakiś tam inny multiplikator. On te dwie rzeczy robi, że ten filc wyciąga i coś tam jeszcze. Jeśli chodzi o rolnicze sprawy, <clears throat> To podobnie jak u malarskie, nie za bardzo je lubię robić. Ale były naciski w zeszłym roku, żeby to zrobić. Już, cytryna czeka na swoją przekąskę. To w tym roku zrobię. Mordo, twoje przekąski tu są. Pyszne. Patrzysz na przekąski czy na kamerę? Trochę ją Kasandra podcięła i wyczesała. Bo jakaś ropa w oczy jeszcze do ogarnięcia. Pyszna przekąska, chodź. No, hop, hop, hop. Zostajesz w domu, chodź. Masz, zjedz sobie.